Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie druk okolicznościowy P W P W z wizerunkiem Ignacego Matuszewskiego. Na wstępie zapraszam wszystkich na kanał siedem osiem Rostek Numizmatyka oraz do sklepu s numizmatyka kropka p l, gdzie na kostek, na kod Rostek dwa tysiące dwadzieścia cztery otrzymacie dziesięć procent rabatu. Na druku okolicznościowym Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych znajduje się wizerunek Ignacego Matuszewskiego, polskiego polityka, byłego ministra finansów oraz żołnierza wywiadu wojskowego. Druk ten został wyemitowany w roku dwa tysiące szesnastym. Mamy tutaj wizerunek Ignacego Matuszewskiego, wizerunek Sejmu, wnętrza Sejmu i medal Virtuti Militari. Znak wodny to wizerunek Ignacego Matuszewskiego. Po drugiej stronie mamy informację, że banknot został wydrukowany w P W P W. Banknot jest serii I M. Posiada tutaj kod Q R, który można zeskanować. Banknot ten sprzedaje się na, na onebid. Ostatnie notowanie to sto piętnaście złotych. Ode mnie to tyle. Dzięki. Zapraszam na kolejne odcinki.